Ostateczne pożegnalne przesłanie dla ciebie. Moje dziecko, chcę jednej minuty twojej uwagi. Proszę, zanim znów przewiniesz, zanim kolejna myśl ukradnie twoją uwagę, proszę cię, zostań, posłuchaj. Otwórz teraz drzwi swojego serca, mówię do ciebie celowo. To nie jest szum w tle. To nie jest po prostu kolejna wiadomość unosząca się w twoim dniu. Wchodzę bezpośrednio na twoją drogę, kładę moją dłoń łagodnie, lecz stanowczo na twoim ramieniu i mówię, zatrzymaj się, spójrz na mnie. Usłysz mnie. Niebo postawiło ten moment przed tobą z zamiarem. Wokół tych słów jest pilność, nie po to, by cię przestraszyć, lecz by ochronić cię przed przegapieniem czegoś przeznaczonego konkretnie dla ciebie. Nie możesz teraz pozwolić sobie na dryfowanie. Nie możesz powiedzieć, wrócę do tego później, bo później nie jest miejscem, w którym żyje to błogosławieństwo. Teraz. Przewinąłeś już wiele rzeczy. Zignorowałeś wiele cichych impulsów, zlekceważyłeś delikatne poruszenia w swoim duchu, obiecując sobie, że wrócisz do nich innym razem. Wiele z tych momentów było zaproszeniami ode mnie, których nie rozpoznałeś. Wiele z tych drobnych pociągnięć było moimi szeptami, lecz życie było tak głośne, że szedłeś dalej. Tym razem jednak nie pozwolę ci tak łatwo się wymknąć. Tym razem wołam cię z ciężarem w głosie i miłością w tonie. Tym razem nie mówię z daleka, mówię bezpośrednio w twój obecny oddech. Moje dziecko, potrzebuję, byś był na to obudzony. Potrzebuję, byś był tu teraz. Potrzebuję cię w pełni obecnego, z otwartym sercem, uciszonym umysłem, słuchającym duchem. Nie znalazłeś tego przypadkiem, nie jesteś tu przez zbieg okoliczności. Nie jesteś tu przez szczęście, los czy przypadkowy czas. To ja cię tu przyciągnąłem. To ja zaplanowałem to skrzyżowanie. Prowadziłem twoje kroki nawet w dniach, gdy czułeś się zagubiony, a teraz te ciche prowadzenia doprowadziły cię do tej dokładnej chwili. Prosiłeś mnie o znak. Prosiłeś, abym pokazał ci, że słucham. Prosiłeś o jasność, o kierunek, o jakiekolwiek potwierdzenie, że niebo wciąż ma na ciebie oczy. Powiedziałeś w swoim sercu, Boże, jeśli jesteś prawdziwy, jeśli jesteś blisko, jeśli mnie widzisz, to przemów do mnie. Pokaż mi. Moje dziecko, to ja ci odpowiadam. To jest twój znak. To jest twoje potwierdzenie. To jest twoja jasność. To jest twoje przypomnienie. Byłem blisko przez cały czas. Musisz zrozumieć, że teraz coś się wokół ciebie zmienia.
Nie jutro, nie kiedyś w odległej przyszłości, teraz, w sferze duchowej są otwarte drzwi, których twoje fizyczne oczy jeszcze nie widzą, ale twój duch już zaczął to odczuwać. Ten niepokój, to poruszenie, to dziwne napięcie w klatce piersiowej, to poczucie, że coś się zmienia, chociaż na zewnątrz wszystko wygląda tak samo, to nie są przypadkowe odczucia. To są sygnały, niebo ustawiło okazję, punkt zwrotny, krok naprzód w twojej drodze. Aranżowałem szczegóły, przesuwałem elementy, zamykałem jedne drzwi, otwierałem inne, wszystko po to, by przygotować następny rozdział twojego życia, a czas tego zestrojenia nie jest przypadkowy. Jest precyzyjny. Boski czas ma znaczenie. Są chwile, gdy rzeczy w niewidzialnym świecie układają się w sposób, w jaki nie zawsze się układają. Są okna, w których uzdrowienie, przełom i nowy kierunek zbliżają się na tyle, by twoje życie mogło się zmienić. Jeśli jesteś wystarczająco obudzony, by je przyjąć, stoisz teraz w takim oknie. Dlatego ten moment wydaje się inny, dlatego te słowa sięgają głębiej niż zwykle. Dlatego coś w tobie się pochyla i nasłuchuje. Nawet jeśli nie rozumiesz w pełni dlaczego. Nie krzyczę na ciebie. Nie wywieram na tobie presji. Nie straszę cię. Kocham cię z pilnością, widzę, gdzie naprawdę jesteś pod powierzchnią. Byłeś zmęczony w sposób, którego twoje ciało nie potrafi wyjaśnić. Byłeś przytłoczony w miejscach, których twoje słowa nie umieją opisać. Przechodziłeś przez swoje dni, robiąc to, co trzeba, będąc obecnym dla tych, dla których mogłeś, lecz wewnątrz funkcjonowałeś niemal na pustym baku. Czułeś, jak wkrada się odrętwienie, gdzie radość już nie dociera tak jak kiedyś, gdzie śmiech wydaje się dalszy, gdzie nawet rzeczy, które kiedyś rozpalały twoje serce, teraz są odległe i zamglone. Patrzyłeś na siebie i zastanawiałeś się, co jest ze mną nie tak? Dlaczego tak się czuję? Dlaczego czuję się odłączony od własnego życia? Moje dziecko, nic z tobą nie jest nie tak, byłeś pod większym ciężarem, niż twoje serce zostało stworzone, by nieść go samotnie. Przechodziłeś przez niewidzialne bitwy. Próbowałeś być silny, gdy w środku szalały burze, przyjmowałeś rozczarowanie za rozczarowaniem, ból za bólem, nie dając sobie przestrzeni na uzdrowienie. Dawałeś więcej, niż otrzymywałeś. Nic dziwnego, że czujesz się wyczerpany. Nic dziwnego, że czujesz się zdystansowany. Nic dziwnego, że twój duch ucichł.
A w tej ciszy wróg próbował się wślizgnąć, próbował przekonać cię, że jesteś sam, że jestem daleko, że twoje modlitwy odbijają się od sufitu, że twoje uczucia są znakiem porażki, że jesteś spóźniony, że przegapiłeś swoją szansę, że twoje życie nigdy naprawdę się nie zmieni. Próbował zatopić cię w rozproszeniu, w nadmiernym myśleniu, w nagłych falach strachu i zamętu, wszystko po to, by stępić twoją wrażliwość na mój głos. Ale moje dziecko, słuchaj uważnie. Nie pozwoliłbym, by to było ostatnie słowo, dlatego wtargnąłem w twój dzień z tą pilnością. Dlatego spośród wszystkich rzeczy, które mógłbyś teraz robić, jesteś tutaj z tymi słowami przed sobą. Przerywam dryfowanie. Przerywam odrętwienie, przerywam kłamstwo, że jesteś zapomniany i niewidzialny. Widziałem każdą łzę, którą płakałeś, gdy nikt nie patrzył. Słyszałem każde bezsłowne westchnienie w twojej piersi, gdy nawet nie wiedziałeś, jak ułożyć modlitwę. Widziałem, jak rano zbierałeś się w całość, czując się wewnątrz rozbity. Widziałem, jak wybierałeś dalszą drogę, gdy wszystko w tobie chciało się poddać. Myślisz, że twoja cicha siła pozostała niezauważona, ale nigdy nie była dla mnie niewidzialna. Byłem tam w nocach, gdy twoje myśli nie chciały zwolnić, gdy żal, strach i zamęt wirowały jak burza w twoim umyśle, gdy wpatrywałeś się w sufit w ciemności i szeptałeś moje imię, nie dlatego, że czułeś mnie blisko, lecz dlatego, że desperacko miałeś nadzieję, że wciąż tam jestem. Byłem tam, gdy siedziałeś w pokoju pełnym ludzi, a jednak czułeś się całkowicie sam, gdy uśmiechałeś się i śmiałeś na tyle, by się wtopić, podczas gdy twoje serce po cichu bolało, pragnąc, by ktoś zobaczył poza maską i zapytał, czy naprawdę wszystko w porządku. Widziałem tę część ciebie, która tęskniła za byciem zrozumianą bez konieczności tłumaczenia się. Widziałem głęboką potrzebę bycia objętym, nie tylko fizycznie, lecz emocjonalnie i duchowo. Byłem tam, gdy kwestionowałeś swoją wartość, gdy zdrada, odrzucenie lub porzucenie przebiły cię tak głęboko, że zastanawiałeś się, czy trudno cię kochać, gdy odtwarzałeś rozmowy, przeżywałeś wspomnienia i obwiniałeś się za rzeczy, których nie mogłeś kontrolować, gdy myślałeś, że może to ty jesteś problemem. Moje dziecko, widziałem to i czułem twój ból, gdy rozdzierał twoje serce. I przez to wszystko nie oddaliłem się od ciebie. Zbliżyłem się. Nie patrzyłem z dystansu, siedziałem obok ciebie w każdym samotnym pokoju. Gdy płakałeś, okrywałem cię.
Gdy drżałeś w cichych szlochach, umacniałem twojego ducha. Gdy myślałeś, że nikt nie zauważa ciężaru, który niesiesz, ja liczyłem każdy ciężar. Nie cierpiałeś niewidzialny, nie znosiłeś tego niesłyszany. Nie przeszedłeś ani jednego kroku tej drogi bez mojej obecności otaczającej cię. Ale teraz coś się zmienia. Nie doprowadziłem cię tak daleko, by zostawić cię w miejscu. Nie pozwoliłem na to rozciąganie bez celu, nie patrzyłem na twoje łzy i nie zaplanowałem nic dla twojego uzdrowienia. Przed tobą jest zwrot. Nadchodzi przesunięcie. Nowy rozdział już zaczął się rozwijać, zanim jeszcze mogłeś to poczuć. To, co nadchodzi, to nie tylko ulga od bólu, lecz odbudowa tego, co zostało w tobie złamane. To nie tylko zewnętrzna okazja, lecz wewnętrzne wzmocnienie. Przygotowuje błogosławieństwa, które cię nie zniszczą, drzwi, które cię nie zdezorientują, relacje, które cię nie wyczerpią, kierunek, który nie pozostawi cię pustym. Ale abyś mógł to zobaczyć i przyjąć, twój duch musi znów się obudzić. Dlatego proszę cię, zostań ze mną w tej chwili, oddychaj, pozwól, by hałas w twoim umyśle się uspokoił, pozwól, by te słowa dotarły poza twoje obrony, twoje wątpliwości, twoje zmęczenie i dotknęły surowych miejsc, które tak długo zakrywałeś. Mówiłeś sobie, nie mam czasu się załamać. Nie mam przestrzeni, by się rozsypać. Muszę iść dalej. Zbudowałeś mury przetrwania. Nauczyłeś się funkcjonować, będąc zranionym. Nauczyłeś się być dla siebie pocieszeniem, zachętą, uzdrowicielem, ale moje dziecko, nigdy nie miałeś nieść tego wszystkiego sam. Nie jestem tu, by cię ganić. Jestem tu, by cię odciążyć. Jestem tu, by wziąć to, co trzymasz zbyt długo. Jestem tu, by wejść w miejsca, do których nikt inny nie ma dostępu, miejsca, które zamknąłeś, bo myślałeś, że są zbyt chaotyczne, zbyt złamane, zbyt zagmatwane nawet dla mnie. Nic w tobie mnie nie przeraża. Nic z twojego bólu mnie nie odpycha, nic z twoich wątpliwości mnie nie szokuje. Widzę cię w pełni i nadal wybieram cię całkowicie. Pytałeś, kiedy rzeczy się zmienią? Kiedy moje życie w końcu zacznie mieć sens? Kiedy znów poczuję się sobą? Posłuchaj mnie. Ta chwila jest częścią tej zmiany. To jest początek przebudzenia twojego serca. To jest moment, w którym twój duch wraca do właściwego porządku.
To tutaj zamieszanie zaczyna się rozplątywać, ciężar zaczyna się podnosić, a nadzieja odnajduje drogę z powrotem do twojej piersi. Nie dlatego, że każda okoliczność nagle się zmienia, ale dlatego, że dotykam samego rdzenia tego, kim jesteś. Toczyła się prawdziwa walka o twoją uwagę, twoją wiarę i twoją przyszłość. Wróg nie walczył z tobą dlatego, że jesteś słaby, lecz z powodu tego, co umieściłem w tobie i dokąd cię prowadzę. Wie on, że jeśli pozostaniesz otępiały, rozproszony i zniechęcony, nie rozpoznasz drzwi, które otwieram, przejdziesz obok tego, co jest dla ciebie przeznaczone. Nie dlatego, że ja to zatrzymałem, ale dlatego, że byłeś zbyt zmęczony, by to zobaczyć. Dlatego wkraczam teraz, by uratować twoją świadomość. Rozpraszam mgłę, zmiękczam twardość wokół twojego serca. Ponownie rozpalam iskrę w twoim duchu. Nie tracisz wiary. Jesteś w niej na nowo przebudzany. Nie jesteś za daleko. Jesteś wołany do domu. Nie jesteś w tyle. Jesteś dokładnie na czas wobec tego, co przygotowałem jako następne. Słuchaj mnie uważnie. Nie przegapiłeś swojego przeznaczenia. Nie zrujnowałeś moich planów swoimi błędami. Nie zdyskwalifikowałeś się swoją słabością. Nie przegrzeszyłeś mojej łaski ani nie przekroczyłeś mojej miłosiernej cierpliwości. To, co mam dla ciebie, nadal obowiązuje. Obietnice, które szeptałem nad twoim życiem, wciąż oddychają. Cel, który zasadziłem w tobie, gdy cię formowałem, nie został anulowany. Marzenia, które umieściłem w tobie i które nie chcą całkowicie umrzeć, bez względu na to, jak bardzo się zniechęcisz, to ja podtrzymuję je przy życiu, ale teraz potrzebuję, abyś znów oparł się na mnie. Puść przekonanie, że musisz wszystkim zarządzać sam. Zrezygnuj z potrzeby udawania, że wszystko jest w porządku, gdy tak nie jest. Uwolnij się od wiary, że jesteś ciężarem, bo potrzebujesz pomocy. Jesteś moim dzieckiem, nie moim projektem. Jesteś moim umiłowanym, nie moim obowiązkiem. W tej chwili, gdy słuchasz, proszę cię o coś prostego, lecz potężnego. Otwórz ponownie swoje serce przede mną, niedoskonale, niewyszukanymi słowami, po prostu szczerze. Powiedz mi, gdzie boli. Powiedz mi, gdzie czujesz się zagubiony. Powiedz mi, czego się boisz. Powiedz mi, co było dla ciebie zbyt wstydliwe, by przyznać. Ja już wszystko widzę, lecz gdy zapraszasz mnie do tego, dajesz mi przestrzeń, by uzdrawiać, odnawiać i na nowo porządkować to, co zostało złamane. Na horyzoncie czeka na ciebie świeży początek.
Nowa siła już teraz w tobie wzrasta. Możesz jeszcze tego nie czuć, ale ziarna są zasiewane, gdy przyjmujesz te słowa, ziarna nadziei, odwagi, jasności i wiary, a w nadchodzących dniach zaczniesz dostrzegać drobne zmiany, myśli stające się jaśniejsze, ciężar podnoszący się krok po kroku, cichą pewność siebie powracającą, poczucie pokoju tam, gdzie wcześniej był tylko chaos. Tak często zaczyna się od nowa, nie od fajerwerków, lecz od stałej, łagodnej pracy w twoim wewnętrznym świecie. I właśnie to czynię teraz w tobie. Jeśli to przesłanie dotyka najgłębszych części ciebie, wiedz jedno, dzieje się tak, ponieważ jestem bardzo blisko. Otulam cię moją obecnością. Nawet jeśli nie czujesz tego w pełni, otaczam twój umysł pokojem, nawet jeśli lęk wciąż szepcze, strzegę twojego serca. Nawet jeśli stare rany wciąż bolą, prowadzę twoje kroki. Nawet gdy nie znasz swojego następnego ruchu, nie jesteś sam w tym czasie. Nigdy nie byłeś. Moje dziecko, zostań ze mną, nie uciekaj pospiesznie od tego momentu i nie zapominaj, co poczułeś. Niech ta chwila cię naznaczy. Niech będzie linią w twojej historii, w której powiesz, tego dnia coś się we mnie zmieniło. Nie rozumiałem wszystkiego, ale wiedziałem, że Bóg do mnie mówi. Mówię do ciebie teraz, wywołuję cię z odrętwienia ku wrażliwości, z zamętu ku jasności, ze strachu ku zaufaniu, z samego przetrwania ku prawdziwemu życiu, z samotności ku świadomości mojej stałej obecności. Nie musisz dziś wszystkiego rozumieć, nie musisz naprawiać wszystkiego w jednej chwili. Proszę tylko o jedno, nie zamykaj swojego serca. Odpowiedz mi taką wiarą, jaką masz, nawet jeśli wydaje się mała. Wyszepcz moje imię. Poproś mnie, abym cię prowadził. Poproś mnie, abym cię bronił. Poproś mnie, abym był twoją siłą, twoim uzdrowicielem i twoim przewodnikiem, a zobaczysz, co uczynię. Ta chwila nie jest przypadkiem. To święte przerwanie. To boski czas. To niebo puka do drzwi twojego serca i czeka na ciebie. Jestem tutaj, moje dziecko. Zawsze tu byłem i nigdzie się nie wybieram. Napisz amen, jeśli wierzysz w Boga.